Cześć kochani, witajcie w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj, jak widzicie, towarzyszy mi Ula. Będziemy razem nagrywać filmik. Mamy dla Was coś specjalnego. Brulion zabaw dla każdego od wydawnictwa Foksal, czyli bardzo fajny zeszyt, który w ogóle wygląda jak taki zeszyt, które kiedyś były takie zeszyty, nie?
Miałam taki.
Tak, i mamy tutaj bardzo fajne gry, takie jak Kółko i krzyżyk.
Państwa miasta.
Krokodyl, nie, czekaj, to nie był krokodyl, to smok.
Smok.
Tak, ciągle to mylę, smok i...
Szubienica.
Tak, i wiele, wiele innych gier i właśnie zaraz w coś zagramy. Od czego zaczniemy?
Czegoś prostego. Kółko i krzyżyk.
Kółko i krzyżyk.
Pora powiesić Anitkę.
Tak, gramy w szubienicę. Ula ma właśnie coś takiego, to jest kartka też wyrwana z tego zeszytu. No i wpisała sobie hasło i ja muszę to hasło zgadnąć. Jeżeli go nie zgadnę, będzie mnie wieszać. Czyli muszę zgadywać literki, nie wiem, czy to widać, mam nadzieję, że tak. Zaczynamy, tak?
Tak, zaczynamy.
K.
Nie ma. Więc rysujemy nóżkę od szubienicy.
L.
Jest. Druga litera.
R.
Jest. Czwarta od końca.
Czyli?
Czwarta od końca.
<laughs> W.
Nie. Więc powiesiłam Anitkę. A hasło to blink, blink, link. Więc tak.
Blink Ring? O ja pierniczę, moja ulubiona książka.
Nie czytałam jej, ale ponoć jest fajna, polecam. To może dzięki temu, że ją powiesiłam, to ją coś zadam do czytania. Tak jak mówiłam. I na szybko.
Czytam teraz Zjawę, bardzo fajna.
A ja ci będę tylko za to przeczytać.
Jezu, na kiedy?
Jak najszybciej. Wszyscy fani się cieszą. Pora na statki. Czyli gra polegająca na tym, że mamy takie bardzo ładne dwa kwadraty i zaznaczamy sobie określoną ilość statków. I my mamy swoje statki, Anitka ma swoje statki, czyli mój przeciwnik.
Wygram, wygram, zobaczcie, mam specjalne wdzianko, takie pseudomarynarskie, idealne do tej wojny.
Wczuwa się w rolę po prostu, bo wie, że jestem lepsza.
Wczuwam się, wygram to, wygram to. Wygram.
I ja muszę powiedzieć na przykład na podstawie, tutaj mamy cyferki, tutaj mamy literki i musimy powiedzieć, jakie interesuje nas pole i trafiamy w statek albo zatapiamy statek.
Grajmy! Zatapiamy Ulę. Dobra, zaczynamy. A4.
Pudło. B2.
Trafiony. Ty widziałaś pewnie moje. <laughs>
Na pewno. C2.
Trafiony, zatopiony. Ty widziałaś moje. <laughs> D5.
Ja teraz powinnam, no ale... B5 trafiony.
Czy D5? B5.
B5?
B5.
Trafiony.
B4.
Trafiony.
B3.
Trafiony.
B2.
Trafiony, zatopiony.
Ha! Jak zaczynać, to wiecie, po prostu z takiego wielkiego kalibru. Czteroczęściowy statek, czterokwadracikowy. I kto tu jest mistrzem? Kto? Kto?
A jak to się liczą małe jednostki?
Kto?
Jeden człowiek może wygrać wojnę.
<laughs> No to sobie pograłyśmy, było całkiem fajnie. Najbardziej podobały mi się statki. Dlaczego? Bo wygrałam z Ulą, trafiony, zatopiony i to bardzo, bardzo szybko, nie? Potem też wygrałam. <laughs>
Ale ja wygrałam w szubienicę.
No.
I przez to masz zadanie do przeczytania.
No, kolejne zadanie od Uli. Cieszę się, naprawdę cieszę się i to niezmiernie. <laughs> Także jeżeli chodzi o ten brulion, właściwie została nam jeszcze jedna zabawa, której Wam nie pokazaliśmy, to znaczy w przebitkach była, ale nie przeczytaliśmy tego, a jesteśmy bardzo ciekawe, co wyszło. Był to smok, którego nazywam krokodylem kangurem, <laughs> jak poleci, bo ciągle zapominam, że to smok.
Tak.
Także co, Ula, może rozwiniemy?
Tak.
Bo to polegało na tym, że Ula zadała jakieś pytanie i potem po kolei odpowiadałyśmy na to pytanie, kto, gdzie, z kim, co tam, tak i...
Tak. Tam były wyszczególnione pytania.
No, widzieliście to, nie? No, w przebitkach musieliście, <laughs> nie ma innej opcji.
<laughs> Wiecie, o co chodzi.
Więc tak, pytanie, tylko chyba źle to zwinęłyśmy, bo powinno się chyba po kolei czytać.
A to wiecie, wyższa technologia, sami na to wpadniecie.
<laughs> No, Ule nawet, tak, Ule nawet pokonał samolot, żebyście widzieli ten samolot, który ona stworzyła, to po prostu masakra, bo też można robić tutaj samoloty albo piekło niebo też, piekło niebo, ale to jest wyższa szkoła jazdy, więc po prostu poległyśmy na tym.
Liczymy na was. Piekło niebo. Tak, ale ja zawsze byłam słaba w origami.
No, <laughs> ja też. Pytanie, kogo kocha Anita? How sweet! Kto? Ula. Anita kocha Ulę. Z kim? Z Dimitrem Bielikowem. Czekaj, czekaj. Jak to Dimka kocha ciebie?
To jest przeznaczenie. Sama to napisałaś, sama to napisałaś.
Nie! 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 Nie, to ty pisałaś. Ja pisałam Ula, ty masz Dimitra Bielikowa.
Ale powiedziałaś, że ja. Ja napisałam, że Dimkę to jest przeznaczenie.
Nie! Kiedy podczas walentynek? No tak do bólu switaśnie, gdzie w stajni?
Nie lubię tego, nie.
Co robią? Rzucają grejem, po co?
To kochają, ojeju.
Bo się kochają. How sweet. Czyli jeszcze raz, Anita kocha Ulę razem z Bielikowem, po prostu ci tego Dimki nie daruje. Podczas walentynek w stajni rzucają grejem, no bo co innego mogłaby robić taka cudowna para, prawda? Bo się kochają. Także wyszło. <laughs>
Czyli z miłości rzucają książkami dla Anitki.
No. I to nie byle jakimi, zapomniałyśmy o czarnej rękawiczce. Ciekawe, czy gdzieś można dopisać.
W ogóle jak możesz tą kartkę trzymać bez rękawiczki, tu jest napisane Grey.
Ha, tu jest Grey. Dobra, smok sobie odleciał.
I co? Będziemy powoli się żegnać. Nie polecamy Brulion zabaw dla każdego. To naprawdę fajna publikacja. To nie jest nic takiego, wiecie, w stylu zniszcz ten dziennik, bo nie lubimy takich książek za bardzo. Jest tego zdecydowanie za dużo, a ten brulion jest fajny, ponieważ on odświeża te gry, w które, no, przynajmniej ja grałam kiedyś, nie wiem, czy ty też pewnie.
Też gram, nadal gram w to.
Część na pewno. Część na pewno, bo jeszcze tu mamy boisko, co jeszcze mamy kartofla, szewca, kropki, także trochę tych gier tutaj jest.
Kropki.
Można go ze sobą wszędzie zabrać na jakąś nawet imprezę. O, smok jest bardzo fajny, żeby rozkręcić jakąś taką, wiecie, domówkę czy coś, nie? Myślę, że to byłoby dobre na imprezę, więc co? Będziemy się zbierać. Idziemy na imprezę?
Tak, tak, idziemy, idziemy.
Idziemy? Idziemy? <laughs> Tak, idziemy.
W miasto. Polować na smoki. Razem z Dmitrem Bielikowem.
<laughs> Dobrze, to bardzo dziękujemy za obejrzenie tego filmiku.
W filmiku.
Tak, za książkę dziękuję wydawnictwu Foksal, świetna zabawa. Raz jeszcze, no to co? No tyle.
Trzymajcie się, pa.
Pa!